Czyli mam takie pytanie, czyli pan był za tym, tak jak wiele osób, że to, co będzie się działo w Sokolu, to będzie z korzyścią dla mieszkańców Sokola oraz całej miejscowości, tak?
Ja nie mogę odpowiedzieć tak czy nie, bo ja jestem ja, a mieszkańcy to są mieszkańcy, prawda? I ja nie znam myśli ludzi, którzy mieszkają w mojej miejscowości, co kto chce, prawda? Bo ja bym musiał się spotkać z wszystkimi, prawda?
To ja mam tak.
Panie sołtysie, ale ja też, ja panu przybliżę zaraz, ale ja też nie mam takiej styczności z wszystkimi mieszkańcami, jaką powinien mieć sołtys. Sołtys powinien reprezentować daną miejscowość, dane sołectwo. Radny reprezentuje okręg swój, czyli kilka sołectw, burmistrz gminę, a pan powinien reprezentować swoją miejscowość.
Burmistrz.
Czyli pan po prostu nie zabrał głosu, bo pan nie miał takiej informacji, tak?
No nie miałem informacji, ja...
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie sołtysie. Ja chcę tutaj powiedzieć, że ja latem i jesienią jestem bardzo często w Sokolu i to jestem w godzinach popołudniowych, w godzinach wręcz wieczornych. Nigdy na tym terenie nie widziałam, ażeby grały dzieci czy młodzież Sokola czy okolicy. Wręcz przeciwnie, zawsze miałam skargi na to, że wieczorami i w nocy są organizowane tam rajdy. Młodzież po prostu piratuje, jest głośno, jest po prostu jeżdżenie, rwanie terenu. Także jest to teren po prostu przeznaczony do nocnych rajdów młodzieży Sokola. Uważam, że Sokole jest bardzo aktywną miejscowością i zawsze za to uważałam, dlatego jak było coś dla Sokola, przykładałam rękę, ażeby to w Sokolu się działo. Jednak zawsze, tak jak pan burmistrz i wszyscy powiedzieli, zawsze to przychodziło bardzo ciężko. Zawsze były donosy, zawsze były sprowadzane media. Nawet radny, który startował z Sokola w tym czasie, mówił, że droga do Sokola nigdy nie powstanie, po prostu wyrośnie mu prędzej kaktus. Nie wiem, czy ten kaktus mu wyrósł, czy nie wyrósł, ale nie widziałam, żeby wyrósł mu ten kaktus, także zawsze były problemy. W innych miejscowościach, gdy chcemy to robić, wszyscy przyjmują z otwartymi rękoma. Tak samo w Sokolu. W Sokolu jest parę osób toksycznych, które szantażują wszystkich mieszkańców, ponieważ mam takie głosy od mieszkańców, że mówią, że po prostu jeżeli się nie podpisze, czy nie powie jakiegoś tam zdania odrębnego, jak oni myślą, to będzie po prostu miał problemy, wioska nie będzie mu pomagać. Osoba ta odpowiedziała prosto, mi nigdy wioska nie pomagała, mi zawsze pomagał samorząd gminy, także nigdy nie miałam takiej pomocy od wioski. Także ludzie po prostu są nagabywani, szantażowani i po prostu mówią to, nie mówią to przy wszystkich, nie mówią to dla mediów, ponieważ boją się osób, które właśnie w ten sposób się zachowują, które chciałyby rządzić wszystkimi mieszkańcami i nadawać im swój ton oraz całą miejscowością. Także chcę tu powiedzieć, że Sokole jest naprawdę wspaniałą miejscowością, której chcielibyśmy pomagać, którą chcielibyśmy uczestniczyć, ale tak jak pamiętamy, wszystko powstawało w bólach. Mieszkańcy Sokola nawet byli przeciwni drodze w Sokolu. Także każda miejscowość przyjęła to z otwartymi rękoma, a tutaj też były głosy sprzeciwu, ażeby nie powstała droga w Sokolu.
Część mieszkańców.
Oczywiście, tak jak powiedziałam, są osoby toksyczne, które są i nalegają na wszystkich, a są osoby, które bardzo by chciały. Dlatego myślę, że my jako samorząd dalej będziemy współpracować z mieszkańcami i będziemy pomagać. Jednak chciałabym, ażeby osoby, które mają tak negatywny wpływ na miejscowość i na decyzje mieszkańców, żeby w jakiś sposób zostały zneutralizowane. Także, proszę Państwa, naprawdę to, co się dzieje, to jest dziwne co najmniej. Dziwne i przykre, bo pan burmistrz naprawdę stara się, robi wszystko wszystkim miejscowościom, a jeżeli chodzi o Sokole, to tak jak tu wszyscy powiedzieli, zostało wykonane najwięcej inwestycji i najwięcej dostało. No i oczywiście najwięcej jest krzyku, problemów, wprowadzania mediów i głośnego krzyczenia przeciw. Także dziękuję bardzo. Proszę bardzo, panie burmistrzu.
Takie króciutkie dwa apele. Jeden do sołtysów. Jesteście na sesjach. Za to bierzecie też diety. I czy ja kiedykolwiek powiedziałem dla sołtysów, że macie jeździć pozyskiwać pieniądze? Czy ja kiedykolwiek powiedziałem, że macie inwestycje przeprowadzać, inne rzeczy robić? No ale chyba jak jest jakaś sprawa, która dotyczy danej wsi, danego sołectwa, no to kto nam ma tutaj powiedzieć, że panie burmistrzu czy radni, to troszkę przemyślmy, poczekajmy, podyskutujmy. Kto to ma nam powiedzieć?
Chyba jasne, nie? Czy burmistrz mojego dzieciaka wyszło? I drugi apel, to już tak dla tych toksycznych ludzi. Myślę, że sołtys przekaże dla nich, bo i sołtys ich zna, i ja ich znam. Ja mam tylko jedną taką rzecz. Dyskutujmy o gminie, dyskutujmy o rzeczach, które warto zrobić i które jutro, że tak powiem, dadzą korzyść dla ich i dla ich dzieci.